Witam serdecznie. Dzisiaj Stara Persja, medycyna ajurwedyjska, ziołolecznictwo w Starej Persji jest datowane na cztery tysiące lat, ale wiadomo, że zioła istnieją od samego początku powstania świata. Tak uważam. Przechodząc do tematu, chciałabym dzisiaj pokazać dwa fajne produkty. Szybkie, łatwe, tanie w przygotowaniu. Pierwszy jest na detoks organizmu, drugi jest na oczyszczanie zaskórników, zwężanie porów i pozbywania się trądziku. To są bardzo łatwe, proste produkty, więc zaczynamy. Na, na detoks organizmu produkt wygląda tak, jest przepiękny, przepiękny i to jest porcja dla jednej osoby. Należy ją pić przez trzy dni. Ja podaję jednorazową dawkę, albo ktoś chce przygotowywać sobie każdego dnia przez trzy dni, albo tak jak ja, zrobi tą ilość, co powiem, co podam, razy trzy, wstawi nadwyżkę do lodówki i będzie miał gotowe w zasięgu ręki, tylko sięgnąć. I potrzebujemy wziąć. Najlepiej jakby sobie ktoś miał taki kubeczek porcelanowy z przykryciem. Bierzemy tak, jedną łyżeczkę sproszkowanej kurkumy, dziesięć ziarenek pieprzu. Kurkuma nie jest przyjmowana przez ludzki organizm bez piperyny, czyli musi być dodane dziesięć ziarenek pieprzu. Bierzemy pół łyżeczki zmielonego albo tego w płatkach suszonego czosnku. Potrzebujemy zagotować dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody i tym wrzątkiem zalewamy. Odstawiamy to pod przykryciem. No to zajmuje dobrą godzinę, czasami dłużej, do całkowitego wyschnięcia. Wystygnięcia! <laughs> Do całkowitego wystygnięcia. Następnie y, bierzemy, wyciskamy sobie sok z dwóch cytryn, jednego grejpfruta y, i dodajemy do mikstury. Następnym krokiem jest dodanie jednej łyżki stołowej oliwy z oliwek. Jeżeli ktoś przyjmuje bardzo dużą ilość e, leków, na przykład na cukrzycę, nadciśnienie i tak dalej, i chce jeszcze lepiej zregenerować i oczyścić swoją wątrobę, i ja też tak zrobiłam, ponieważ oliwy z oliwek tak za bardzo nie przepadam, należy dodać dobrej jakości jedną łyżkę stołową tranu.
Zamiast oliwy z oliwek. Oliwa z oliwek jest w przepisie i to jest super, ale tran jest jeszcze lepszy. Zachęcam. Pijemy przez trzy dni. Wiadomo, że zioła nie działają z dziś na jutro, należy być systematycznym, należy też pamiętać o probiotykach i prebiotykach, że łączymy je razem, żeby budować odporność. Należy pić różne odwary, nalewki lecznicze i tak dalej, żeby budować odporność, bo zioła potrzebują czasu. To nie jest tak, że z dziś na jutro i już jesteśmy piękni, zdrowi, gładcy. Tak niestety nie jest. Musimy być systematyczni. Kolejnym fajnym produktem jest tonik i ten tonik zachęcałabym wszystkich, ale oczywiście młodych ludzi to nie interesuje, do tego toniku ze skórą problematyczną, z rozszerzonymi porami, z dużą ilością zaskórników, wyprysków i tak dalej. Ogólnie ze skórą problematyczną, trądzikową. Bardzo łatwe, tanie, proste w przygotowaniu. Potrzebujemy wziąć tylko jedną łyżkę stołową kurdybanka i jedną łyżkę stołową y, kory wierzby. Wszyscy wiemy, że kora wierzby jest to kwas salicylowy, który pomoże nam w oczyszczeniu skóry. Zalewamy to wszystko sto pięćdziesiąt mililitrów wody destylowanej. Podgrzewamy wodę destylowaną do temperatury sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Zalewamy i ja zalewam na przykład to wieczorem i pozostawiam pod przykryciem, także w takim podobnym kubeczku, na całą noc. Dopiero następnego dnia przecedzam i dodaję, bo to jest niezbędne, depantanol siedemdziesięciopięcioprocentowy, jedną łyżeczkę od herbaty, yy, czyli prowitaminę B pięć, dostępna w każdej aptece. I to jest gotowy tonik. Jeżeli komuś nie chce, bo kurdybanek podejrzewam, każdy ma w domu, bo to jest, już się tyle nagadałam o tym kurdybanku na moim kanale, to jest tak e, znane zioło i ma wszechstronne za, zastosowanie, że kurdybanek na pewno znajduje się w każdym domu, ale kora wierzby suszona może już nie. Dlatego jest e, takie udogodnienie, jeżeli komuś się nie chce zbierać, suszyć, ale to jest naturalny produkt, tak, kory wierzby, może zastąpić, zamiast tej kory wierzby dodaję po ostygnięciu dziesięć kropli spirytusu salicylowego i to będzie mniej więcej Będzie mniej więcej to samo. Kora wierzby byłaby naturalna, ale spirytus salicylowy dodany do tego toniku jest także idealny. Także zachęcam każdego z cerą problematyczną. Należy oczywiście na wacik przemywać. Można też na oczyszczoną skórę przemyć, można jeszcze później spryskać sobie tym tonikiem, pozostawić do wchłonięcia, tak samo jak hydrolat i inne tego typu produkty. Odnośnie kurdybanka, bo to jest w starej Persji e, taki rytuał, a już troszeczkę zahaczyliśmy o te rytuały na moim e, kanale, ale potrzebne będzie oczywiście jakieś tam kadzidełko. Persjanie wierzyli, że kurdybanek wypędza chorobę, negatywną energię, zło z domu. Okadzano zawsze, po prostu tutaj e, wsypujemy kurdybanka i tak samo jak e, białą szałwię, okadzamy, e, wiadomo, pomieszczenie chorego. Może ktoś się śmiać, może ktoś w to wierzyć. To, to jest już naprawdę uwarunkowane od każdego człowieka, ale w starej Persji tradycja jest, że biorą suszony kurdybanek, Oka, kadzidełko, okadzają, e, to jest taki rytuał oczyszczający. Każdy człowiek jest energią, każdy po sobie coś w powietrzu pozostawia, tym bardziej jak są różnego rodzaju choroby i ta niewidoczna też negatywna energia. Nie wiem, czy kogoś to zainteresuje, ale uznałam, że może tak, a to jest tak znane w Persji, dlatego dodałam to także do mojego dzisiejszego filmiku. E, jeszcze dodam Wam w opisie, pamiętacie ostatnio w filmiku pokazywałam Wam e, raczele, czekajcie, żeby było lepiej widać, raczelę orzechową, ale ja mam już zrobioną drugą sortę raczeli, jest przepiękna. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. I dodam Wam w opisie, miałam wrzucić na Instagram, ale jakoś tak wyleciało mi to z głowy. Dodam pod tym filmikiem na drugą sortę raczeli przepis, jeżeli ktoś jest zainteresowany. O raczeli mówiłam już w poprzednim filmiku, nie będę się powtarzać, żeby nie przedłużać, bo moje filmiki zawsze mówię, że będą szybkie, krótkie, ale niestety nie są. Staram się, ale zawsze się rozgadam. Gadulstwo to jest moja kolejna wada. Do następnego.